Siemaneczko, moi drodzy! Witam was w Londynie! Tak, odwiedziłam Londyn po raz pierwszy w życiu i przyjechałam tutaj specjalnie na przedpremierowy pokaz filmu Następcy 3. Oprócz samego filmu będzie tam się działo pełno różnych innych rzeczy, ale taką wisienką po prostu na torcie będzie spotkanie z Dove Cameron, czyli z główną bohaterką Następców, z Mal. Stoję teraz tutaj na ulicy pod moim hotelem i no nagrywam to dla was i widzę, że wszyscy ludzie się na mnie dziwnie patrzą. Dobrze, że mnie chociaż, słuchajcie, nie rozumieją, nie? To jest jedyny pozytyw. Słuchajcie, idę się już w takim razie ubierać, szykować, bo wiecie, trzeba jakoś wyglądać, a nie tam w czapce jakiejś rybaczce. <laughs> No i chciałam was bardzo mocno poprosić o dużo łapek pod tym filmem, bo na moim kanale mało jest takich vlogów, a może wam się spodobają, to będą częściej, więc zostawiajcie łapki w górę! I idę się szykować, bo serio, zaraz się spóźnię i <laughs> będzie trochę wstyd. Wpadnijcie też koniecznie na mojego Instagrama, tam będą jakieś, wiecie, takie dodatkowe zdjęcia, relacje, więc koniecznie musicie to zobaczyć. Tego, co tutaj nie zobaczycie we vlogu, to będzie na Instagramie. No i słuchajcie, no lecę się szykować już, bo zaraz się spóźnię. Gdzie moja winda? Gdzie moja winda? Udało mi się dotrzeć już do Soho Hotelu, gdzie będzie się odbywał cały event Disneya. I czekamy teraz w takim specjalnym, bardzo ładnym pokoju. Bardzo ładnym, bardzo ładnym. Na właśnie spotkanie z Dove Cameron. Jesteśmy podzieleni na grupy. Ja jestem w drugiej grupie i będę mogła też z nią chwilę porozmawiać. Właśnie pytałam się was na Instagramie, jakie pytania mogę jej zadać, więc na pewno jakieś wybiorę z tych waszych propozycji. No i na pewno będę mogła też z nią jeszcze jakąś foteczkę zrobić. No zobaczymy, będę też tam nagrywała, więc wszystko będziecie widzieli, co się będzie działo. Ale oprócz mnie jest tu jeszcze jedna polska youtuberka. Ciekawe, czy zgadniecie, możecie pisać w komentarzach. I uwaga, uwaga, zaraz wyskoczy!
Hej!
<laughs> Cookie Mint! Więc idziemy razem na spotkanie. Zadamy jakieś właśnie pytania od was. Pytałaś się widzów o pytania? Bo ja się zapytałam właśnie.
Ja akurat nie.
Ale masz jakiś pomysł, jakie byś chciała zadać?
Ja chciałam się zapytać, jaka była najtrudniejsza rola, jaką odegrała i była kiedyś w Polsce i co jej się najbardziej w Polsce podobało, więc jestem ciekawa odpowiedzi.
A, bo ja się zapytam, kiedy, czy będzie w Polsce za jakiś czas, bo tak mnie widzowie prosili, więc się zapytam.
A, okej.
Więc to dobrze, że się nie powtarzają nasze pytania, bo to by była trochę lipa, nie?
No.
<laughs> Byśmy chciały zadać to samo. No, więc oczekujemy i na pewno będziemy tam też coś właśnie nagrywały. Trochę się stresuję. Paweł, stresujesz się?
Trochę się stresuję również.
Trochę tak? Stresujesz się? Stresujesz się?
Tam już w tym pokoju.
Halo, halo!
Ja? A!
Stresujesz się? Tak?
Trochę.
Trochę? Myślę, że damy radę, damy radę. Jesteśmy twardzi, a nie miękcy.
Hi. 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 You are all so beautiful.
Hi, Aga.
Hi. Nice to meet you.
Hi, Paweł. Nice to meet you.
Nice to meet you. I know you. Hello. Hi. Hi. What's your name? Luna. Luna. Nice to meet you.
Hi, Mo. Nice.
Nailed it.
Thank you so much.
That was a scene between, I won't give anything away, this is not a spoiler, but there is a scene between Mal and Hades near the very end that I would say is my favorite.
Oh, that's gonna be my best move.
My followers asking when you visit Poland.
Oh, you know, I've actually been to Poland once before.
Yes, I know that. <laughs>
She's like, I know, I came prepared. But I would love to go back.
Okay.
I love Poland. I have a lot of Polish friends.
So, what part of the movie do you like best?
Ooh, the dance numbers are really good. The interactions between Mal and Hades, I think, are really good. I mean, the whole movie's really good. I think you guys are gonna like it.
Yes, <laughs> it's good.
<laughs> I think you're gonna like it.
<laughs> All the movie.
I know lalka means doll.
Yes.
Tak means yes.
Tak.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. It's thanks.
What else? Yeah, dziękuję.
<laughs>
What else? What's like something? Oh, what's hello again?
Hello, dzień dobry.
Dzień dobry.
It's hard. <laughs>
No, is nice.
Pozdrowienia dla... Greetings for Chomik Świr. That's my
Greetings for
This is Chomik Świr.
alter ego.
Chomik Spiel.
Yeah, Chomik Świr.
Okay. Ready? Greetings for Chomik Spiel.
Thank you very much, Dove.
You're welcome.
Thank you.
Thank you.
That was nice to meet you.
<laughs> You're very funny.
Thank you, bye bye.
Thank you.
<laughs>
Bye. Bye.
Chwila, moment, zaraz obejrzycie dalszą część filmu, ale chciałam wam powiedzieć o konkursie. Zadaniem konkursowym będzie stworzenie zdjęcia lub rysunku, na którym odtworzycie ekipę następców. Jestem bardzo ciekawa, jak wyglądałaby wasza wymyślona własna ekipa następców. Sposobów na przygotowanie tej pracy może być wiele. Musicie się po prostu wykazać kreatywnością. Może to być rysunek wykonany dowolną techniką, albo właśnie zdjęcie, gdzie na przykład zaprosicie znajomych do siebie, poprzebieracie się jakoś, no i cykniecie tą foteczkę. Ale przed wysłaniem zgłoszenia będziecie musieli wykonać jeszcze pewne zadanie godne prawdziwych następców. Musicie odkryć tajemnicze hasło, które jest ukryte na specjalnej playliście Disney Channel. Link do tej playlisty umieszczam wam w przypiętym komentarzu pod filmem i pamiętajcie, że musicie po prostu bardzo dobrze obejrzeć te filmy, bo gdzieś tam jest ukryte to hasło, na pewno nie będzie nigdzie w opisie czy w jakimś komentarzu, więc koniecznie dobrze go poszukajcie. Nagrodą do wygrania w tym konkursie jest PlayStation 4 z grą Just Dance! No bo wiecie, w filmie jest bardzo dużo różnych piosenek, dużo tańczenia, więc później przy gierce będziecie mogli też się troszeczkę poruszać. <laughs> A dodatkowo do tej paczki będą dorzucone jeszcze jakieś różne gadżety od Disneya. Zgłoszenia wraz z hasłem i z pracą musicie przesyłać na mojego maila missagakonkurs@gmail.com. Czas macie maksymalnie do 11 października. Wtedy też opublikuję film, w którym wyłonię zwycięzcę i pokażę jeszcze inne jakieś ciekawsze prace. Więc moi drodzy, do dzieła, działajcie, czekam na wasze prace, mam nadzieję, że będą po prostu świetne, takie, że mi Mózg wybuchnie. Wracajcie w takim razie dalej do oglądania vloga, a regulamin całego konkursu macie też w opisie pod filmem. Jesteśmy już po spotkaniu, w tym pokoju jest naprawdę mega głośno. Nie wiem, czy w ogóle będziecie mnie słyszeli, bo raptem się zebrało pełno ludzi. Musimy iść lecieć, żeby mi włosy zrobili, bo zaraz chyba 12 już, nie?
Nie, jeszcze chwila.
Chyba 3 minuty.
No. <laughs>
<laughs> No alcohol? <laughs> Okay.
Where you going?
Oh, so pretty. <laughs> Thanks. <laughs> Fryzurę już mam, słuchajcie, wybraną. Będzie bardzo dużo brokatu, glitteru, więc myślę, że będzie ciekawie. Ale powiem wam, że <laughs> nigdy nie byłam na żadnym układaniu fryzjera, właśnie włosów, <laughs> więc nie wiem, co to wyjdzie, zawsze sobie robię sama. Ale powiem wam, fajne doświadczenie, cieszę się.
Ale warkoczyki będziesz miała, Agnieszka.
Kiedyś mama mi robiła i zawsze mnie bardzo bolało, bo tak mnie ciągnęła mocno.
A pani robi delikatnie?
Tak, nic mnie nie boli.
To dobrze.
<laughs> Miałam zawsze złe skojarzenia z warkoczykami. Zamknięte!
So look, so here we go. This is a special coin.
Okej.
Goes in here. Invisible. So Michelle, this one pulls up.
Wow.
And back over here. I can just go. And then this one here. Right.
<laughs> Magic! Patrzę teraz w kamerę, jak wyglądam w tej fryzurze, no i powiem wam, chyba mi coś takiego nie pasuje. <laughs> Od góry ona wygląda naprawdę bardzo ładnie i od tyłu, ale i ten brokat, ale tutaj nie wiem, moja twarz wygląda jak ziemniak w tym momencie i brakuje mi, że tutaj nie mam jakichś włosów, że mi nie wypadają.
Tak. I ten brokat.
Zawsze chciałam spróbować takiej fryzury, ale teraz już wiem, że ona mi za bardzo nie pasuje. Jest tutaj, słuchajcie, naprawdę mega klimatycznie. Tak, wiecie, czuję się jakbym była co najmniej w filmie, przeniosła się do ich świata. I chyba zaraz, Paweł, idziemy wziąć znowu coś do picia albo do jedzenia dobrego. I jeszcze się zastanawiam, może zrobię sobie tatuaż, bo tutaj można tatuażyk zrobić, albo... O, Paweł, frytki tam widzę i małe hamburgerki.
Jest tutaj taka wielka skrzynia, w której są różne peruki, jakieś korony, kapelusze. Wow, nawet jest, zobaczcie, miecz! I mogę się zaraz tutaj, wiecie, przebrać i zrobić na przykład sobie tutaj zdjęcie, które od razu mi się wydrukuje, więc przebieram się. Tylko nie wiem, jaki kolor wybrać, ale chyba tak, chyba spróbuję fioletowego, bo zawsze chciałam mieć fioletowe włosy.
<laughs> Aga, utknęłaś w peruce? <laughs> O, prawie. <laughs> O, teraz lepiej, teraz lepiej. <laughs> Dobra, idziemy robić fotę teraz. Musisz chyba nacisnąć. <laughs> Tak.
Tu, a zdjęcie tam się robi, tu jest...
Nie, tutaj. <laughs> O nie.
Nie!
<laughs> To jest sekretny podpis.
O,
Emoji.
o.
And then just tap where you want it to go. Oh, yeah.
Aha, okej, tak. Mhm.
So click on that, yeah, and then tap.
Nice.
Yeah, there we go.
No, słuchajcie, ta fryzura to mi się dużo bardziej podoba. Ona jest po prostu czaderska, takie włosy mogłabym mieć. Trochę, powiem wam, byłoby w nich mi chyba ciepło, bo bardzo mnie grzeją. Już czuję, że mi się szyja spociła, ale są fajne. Fajne są, Paweł, nie? Te kłaki.
Tak, aż sobie zrobię z nową Miś Gagą zdjęcie.
A, no mam iść gaga! No powiem wam, że teraz z tą peruką, z tą koroną, to wyglądam, jakbym się urwała co najmniej z filmu Następcy, nie? Przyznajcie, mogłabym tam grać, no nie? Fajnie, podoba mi się, chyba wezmę ją do domu, mam nadzieję, że nikt nie zauważy. Taradadam, rozpuściłam te warkoczyki, bo czułam się trochę, jakbym była łysa, nie? Naprawdę, jakby mi ktoś zabrał moje włosy. No i zobaczcie, jak mi się te moje kłaki nakręciły, czadersko to wygląda. Chyba muszę sobie częściej robić taki fryz, bo po prostu wyglądam kozacko. <laughs> Tylko że ja nie umiem takich rzeczy robić. Jakby ktoś mi robił codziennie, to bym chciała.
Kto jest chętny, żeby kręcić Agnieszce włosy codziennie, pisać do Agnieszki na Instagramie.
Piszcie do mnie na Instagramie, tak, tutaj na moim Instagramie zgłaszajcie kandydatury, kto chce mi tak włosy szykować.
Na Instagramie piszcie.
Zaczyna się, słuchajcie, teraz najważniejszy moment. Idziemy na pokaz przedpremierowy filmu Następcy 3. No niestety nie będę mogła wam na razie nic nagrać, bo nie wolno nagrywać, ale oczywiście wy będziecie mogli film zobaczyć o tego tutaj dnia. No i co, lecę, zdam wam relację, czy mi się podobało, czy nie, ale wydaje mi się, że będzie sztosik. Wow, zobaczcie tą salę, jakie fotele. Pierwszy raz coś takiego widzę. To jest naprawdę, słuchajcie, mega mały pokaz, wiecie, tylko dla wybranych osób, które tutaj specjalnie przyjechały no, do Londynu i tak naprawdę są tutaj influencerzy z całego świata albo z całej Europy na pewno. Paweł już widzę, leci zająć miejsce. Idę siadać i zaczynamy. Jesteśmy już po seansie, szykujcie się na naprawdę bardzo fajny film, było mega dużo fajnych piosenek. No i słuchajcie, dowiedziałam się, że byliśmy jednymi z pierwszych osób z Europy, którzy mieli właśnie szansę obejrzeć trzecią część Następców, więc mega się jaram. Bardzo czuję się doceniona, że Disney mnie wybrał, że mogłam tutaj przyjechać, mega się cieszę. A wam jak się podobało?
Super. Było mega, mega.
Super? Tak? Fajnie, nie? Dużo piosenek było fajnych, takich chwytliwych.
Tak.
Mi się wydaje, że chyba nawet więcej niż w poprzednich częściach, albo tak mi się wydawało, nie wiem.
Nie, chyba trochę więcej, ale mi się podobało.
Więcej chyba tak. Na pewno więcej niż w pierwszej części. I naprawdę mega kolorowy film i dużo miały fajnych tych ubrań, takich strojów, które sama bym chciała mieć.
No, polecam wszystkim.
Wyszliśmy już z hotelu, w którym był organizowany event, wracamy do naszego hotelu, przebrać się, coś zjeść. No i czas pozwiedzać trochę Londyn, bo mamy jeszcze tak naprawdę połowę dnia. W ogóle jest godzina, Paweł, która? 15?
Jest godzina, uwaga, 16.
Czy 16? 16. Wiem, że wydaje się, że może być później, ale tutaj po prostu jest taka pogoda, że tak wszystko jest takie trochę ciemne. <laughs> Ale chyba tak przeważnie jest w Londynie. No i nie wiem, musimy zobaczyć jakiegoś Big Bena czy coś. Mam nadzieję, że tam dojdziemy, bo mamy kawałek i się nie zgubimy, fajnie by było.
Musimy go znaleźć, bo jest schowany.
<laughs> Koniecznie, no i mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze po drodze, nie wiem, i jakieś fajne sklepy z zabawkami.